Potrzeby sprzętowe przy W O S P Kosakowo na bieżąco staramy się uzupełniać, nadążyć za prężnie rozwijającą się gminą. Jesteśmy jedyną strażą w gminie Kosakowo. Działamy we wszystkich sołectwach. Na chwilę obecną mamy pięćdziesięciu czynnych strażaków w O S P Kosakowo. Dużo młodzieży nam przybywa. Mamy również prężnie działającą młodzieżową drużynę pożarniczą, także nasz narybek, jesteśmy szczęśliwi, że będzie nas miał kto godnie zastąpić. Czego sobie życzymy z okazji Święta Straży Pożarnej? Na pewno spokoju, na pewno spokoju, jak najmniej akcji. Życzymy sobie też wzajemnie szacunku między sobą, tak.
Muszę powiedzieć, że jest również dynamicznie się rozwijającą, jeżeli chodzi o zasób nowych członków O S P, ponieważ posiadamy młodzieżową drużynę pożarową. Są to osoby w wieku od dwunastu do osiemnastu lat, a dosłownie teraz na przełomie roku dwa dwadzieścia cztery dwa dwadzieścia pięć została ustanowiona kolejna drużyna. Jest to drużyna dziecięca, tak zwana Bambini. Jeżeli chodzi o wyposażenie naszej jednostki O S P Kosakowo, ono jest świetne, ono jest naprawdę na najwyższym poziomie. Posiadamy trzy wozy strażackie, a dosłownie kilka miesięcy temu wprowadziliśmy także do podziału naszą drabinę, która jest drabiną, która pozwala na skuteczniejsze i wygodniejsze i bezpieczniejsze właśnie jeszcze prowadzenie akcji przeciwpożarowych. Ten sprzęt mamy na świetnym poziomie, ale równocześnie cały czas wiemy, że jest to niezwykle istotne, żeby ten sprzęt był na bieżąco wymieniany, uzupełniany. Miesiąc temu dosłownie pozyskaliśmy dwadzieścia tysięcy złotych na doposażenie specjalistyczne nasze O S P. Są to środki, które pochodzą z, od marszałka województwa pomorskiego, tak więc jesteśmy bardzo wdzięczni. A równocześnie powoli będziemy się przygotowywali do wykorzystania pięciuset tysięcy złotych na termomodernizację właśnie naszej O S P Kosakowo. Też dostrzegamy, że potrzeby są również, aby jeszcze ten budynek lepiej spełniał oczekiwania naszych członków O S P, aby mieli jeszcze lepsze warunki do służby.